Hejka kochani, dzisiaj Wam pokażę na Brookhaven dokładnie gdzie są sejfy, w jakim domku. Budujemy sobie oczywiście działkę, no i pierwszy domek tutaj. Dobra, mamy już ten tutaj nasz domeczek, no to sobie do niego wchodzimy i idziemy na samą górę i tu powinien być sejf. Ciekawostka, że jak tutaj wejdziecie, o tutaj to jest takie małe pomieszczonko. Tak się prezentuje to pomieszczenie. Ale przechodząc do sejfu, sejf jest o tutaj. Chyba każdy o tym wiedział. Następny domek, jaki mamy na liście, oto ten. Idziemy sobie do tego tutaj domeczku i wchodzimy. I mamy no taki domeczek. Lepiej, żebyśmy się pomniejszyli. Jakoś tak. Zobaczcie sobie, idziemy tutaj i wchodzimy. O, i jesteśmy. Jest nasz safe. Tutaj mamy następny domek, ale ja nie mam VIP-a. W tym nie ma w ogóle sejfu. No to ten domek. Wchodzimy do domku i idziemy na samą górę. Później tutaj mamy takie pomieszczenia. No to idziemy sobie tutaj. I tu mamy safe. No to kochani, teraz mamy ten domek. Jesteśmy już w domku, idziemy sobie o tutaj. No i na samą górę. Wychodzimy. Jak już wyszliśmy, to klikamy na tego kwiatuszka. Jak już kliknęliśmy na tego kwiatuszka, tam się blokuje przejście. Tutaj. Klikamy sobie tutaj. Tutaj mamy przejście. Teraz ten domek. Budujemy domek, wchodzimy do środka. Później wchodzimy po drabinie. No i tutaj mamy sejfik. Tutaj. Ta rakieta nie ma sejfu, no to ten domek. Dobra, teraz mamy taki domek. Sobie idziemy. No i wchodzimy tutaj. Oj nie, źle powiedziałam. Sorki. Wchodzimy na samą górę i tu jest sejf. Tutaj mamy sejf, to idziemy jeszcze coś wam pokazać fajnego. Musimy zejść na sam dół i tutaj. I tutaj jest takie puste pomieszczenie. Ogólnie tu nic nie ma. No i jest to puste pomieszczenie, ale można tu sobie zrobić oczywiście tajną bazę.